Witajcie kochani. Dzisiaj zrobimy sobie karty i odpowiemy sobie na pytanie, co mnie czeka w najbliższym czasie. Macie dwie opcje do wyboru. Pierwsza to jest dzwoneczek, druga to jest um, takie kryształowe, piękne drzewko. Więc pomyślcie sobie o sobie i o tym, co Was bardziej przyciąga do siebie, czy dzwoneczek, czy drzewko. A ja już rozkładam dla opcji numer jeden, czyli dla dzwoneczka. Co mnie czeka w najbliższym czasie? Co mnie czeka? E, kochani, będziecie chcieli stać się cesarzem, czyli mm, bardziej będziecie zorganizowani. E, tutaj widzę, że bardziej logicznie myślicie. E, chcecie tutaj odzyskać jakieś przywództwo pewnie w, w pracy. Jeżeli chodzi o miłość, to też chcecie tutaj się wykazać czymś, do, przede wszystkim dojrzałością w tym właśnie waszym związku lub w relacji. Jeśli chodzi o miłość, to no wpadliście w sidła miłości, albo będzie też propozycja małżeństwa, narzeczeństwa. Tylko bardzo ważne, aby przebaczyć y, przeszłość, co było, to było. Trzeba ją zrównoważyć, zrównoważyć wasze emocje, uzdrowić swoje wewnętrzne dziecko, zaopiekować się sobą. I tutaj będziecie bardziej mogli otworzyć się na miłość, która do Was idzie lub jest. Ja tu widzę mężczyznę lub kobietę, tu proszę sobie odmienić, emocjonalny, romantyczny, entuzjastyczny i zamyślony ktoś do Was zmierza. Tak? Kochani, co dalej? Macie słuchać swojej intuicji, zachować cierpliwość w różnych sprawach i rozważyć dokładnie swoje potrzeby, zanim przystąpicie do e, działania. Niedługo Wam się pojawią nowe możliwości, jakaś fajna, nowa, ekscytująca możliwość, ale bardziej tutaj jeśli chodzi o karierę. Więc korzystajcie. Jeśli chodzi tutaj o, o jakieś nowe pomysły wasze w głowie, to one prowadzą do sukcesu. Macie zachować jak najbardziej wiarę w siebie. Um, Pojawiła się osoba w Waszym życiu lub znowu wejdzie do Waszego życia i ten znowu, znowu, nowy związek lub em, faza związku będzie wchodziła w taką em, nową, fajną, e, stabilną energię. Em, ale też e, dlaczego? Dlatego, że zwiększyli Wam się również zdolności parazmysłowe, parapsychiczne, e, czyli dojrzeliście również do tej relacji e, i bardziej tutaj intuicyjnie odczuwacie i duchowo pewne rzeczy, dlatego będziecie tutaj otwarci na przyjście tej osoby i założenie z nim lub z nią związku. Jesteście naprawdę intuicyjni, wrażliwi, niektórzy artystyczni, bardzo ciepli, przyjacielscy, więc tutaj dajcie szansę temu związkowi. Jeżeli chcecie pomyśleć, to macie też wejść w fazę pustelnika i możecie spędzić czas na medytacji w ciszy. Dla Was to będzie duchowe nauczanie i odkrywanie siebie jak najbardziej. Niedługo jakaś podróż Was czeka lub ktoś przyjedzie z podróży. Jeżeli ktoś przyjechał z podróży, to tam bardzo fajnie się bawił albo sobie coś fajnego doświadczył w podróży. A to była taka ścieżka ku oświeceniu i ta podróż była bardzo potrzebna. Lub jeżeli wyjeżdżacie, to ona będzie Waszą radością, zadowoleniem i nagrodą. Tu musicie sobie dopasować. Przebaczenie w związkach, jak już powiedziałam, pozytywne rozwiązanie konfliktu i będziecie tutaj się scalać i odbudowywać Wasz związek. Również pragnienie pójścia naprzód, jeśli chodzi o ten związek, duchowy i emocjonalny rozwój, jak już mówiłam, poszukiwanie czegoś o większym znaczeniu, czyli wyjdziecie z roli takiego pazia, głupca i wejdziecie właśnie albo w króla lub po prostu w cesarza. Dojrzałego, odpowiedzialnego i wiedzącego, czego chce. Kochani, to wszystko dla y, dzwoneczka i dla opcji numer jeden. A teraz y, tutaj opcja numer dwa dla Was, czyli drzewko.
Co mówi, co będzie u Was się działo w najbliższym czasie, jeśli chodzi o opcję numer dwa i o takie piękne drzewko kryształowe, które niesie pozytywną, wspaniałą energię tych, tych cudownych, naturalnych kamieni. I teraz tak, bardzo fajnie. Od razu mi się tutaj e, karta relacji pojawiła, czyli kochankowie. Będziecie tutaj, jeżeli ta relacja stała w miejscu, jeżeli nic się nie działo w jakimś związku relacji, to teraz będzie przyśpiech, ruch. I tutaj wkraczacie w fazę fajnego związku, bardzo intymnego, bardzo duchowego. Tu może być właśnie bratnie dusze lub bliźniacze płomienie. Jeżeli tutaj ktoś chorował, to proszę się modlić do Archanioła Rafaela o zdrowie i o powrót do zdrowia. On Was także łączy właśnie w roli kochanków, w roli tej pary. Chce, abyście się pojednali, pogodzili i żyli właśnie długo, zdrowo i szczęśliwie razem. E, więc tutaj wszystko zmierza w dobrym dla Was jak najbardziej kierunku. E, faktycznie tu jest wybór zastanowienia się, czy ja chcę iść z tą relacją e, dalej, czy zostawić ją. Ale widzę, że się tak bardzo mocno magnetycznie przyciągacie, że prawdopodobnie, bo oczywiście to jest rozkład ogólny, prawdopodobnie tu się znowu połączycie. E, ta osoba jest motywująca, idealistyczna, ambitna, charyzmatyczna e, i bardzo się na niej jakby skupiacie. Nie, nie możecie sobie tej osoby odpuścić. E, Jeśli chodzi o pracę, to Wasza praca zostanie doceniona. Tutaj widzę więcej jak albo zmiany, albo szkolenia, albo douczanie się czegoś, żeby powrócić do pracy, szkoły lub do jakichś właśnie nowych pomysłów, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. O, mogą być też nowe biznesy wprowadzone. Macie podejmować naturalne decyzje i nie bać się tych decyzji, kierować się też intuicją i przede wszystkim oczyszczać się z miejsc, które Wam już nie służą e, lub sytuacji. Ale macie wynieść jakby e, dostrzeganie humoru w różnych takich aspektach sytuacyjnych. E, nie bądźcie zbytnio tacy srodzy, nawet na siebie. Pomyślcie, a było, minęło, coś mnie ta lekcja droga nauczyła życiowa e, i będę kierował się dalej z ciekawością i z kreatywnością i zaufaniem do wszechświata. Oczywiście będziecie mieli niedługo fajne pomysły, fajne inspiracje do działań, jeśli chodzi o pracę. No, nie wszystko jeszcze wiecie, To są czytania ogólne, ale coś tam się kryje w Waszej pracy. Coś takiego, co później wyjdzie na jaw. Ale macie podejmować decyzję, nie bać się tej decyzji. Jeśli macie tutaj rodzinę, to bardzo dobre życie rodzinne, bezpieczeństwo finansowe, ale macie też tutaj odnajdywać magię w codziennych drobnostkach. Jeżeli ktoś ma jakiś nowy związek, to osiąga ten związek nowy poziom. Zaufaj swojej intuicji i zatroszcz się o siebie, kochani, i o innych. Więc tak to jest dla pięknego drzewka kryształowego. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, spokojnej nocy i pięknych snów. Do zobaczenia.